Wystąpiła pani w Top Model i to jakby w mediach było, że nie bardzo pani mężowi się to podoba. Jak teraz pani mąż reaguje na to?
Myślę, że podobnie.
Pozytywnie, no bo wiadomo, on jest w partii, która...
Czyli nie do końca pozytywnie, jednak no, stara się mnie wspierać z całych sił. Chociaż jest mu bardzo trudno, bardzo ciężko.
A jak pani wspomina udział w Top Model? Czy to była przygoda życia?
Tak, to była zdecydowanie przygoda życia i no naprawdę moje nowe ja, dosłownie.
Co pani najbardziej zapamięta z udziału w Top Model?
Myślę, że moment, w którym wyszliśmy całą grupą na sesję z końmi, to był taki przełomowy moment, który mnie otworzył już tak na 100%.
No też, bo pokazała się pani jako kobieta, która wyszła trochę z objęć męża i też mąż nie wiedział, że pani bierze udział w tym programie. Umówmy się, mąż jest z PiSu, który dosyć negatywnie podchodzi do wszystkich produkcji, w ogóle do TVN-u. Czy teraz jakby też jego podejście się zmieniło?
Myślę, że jego podejście jest niezmienne, jeżeli chodzi o mnie i o moje bezpieczeństwo. On wie, że TVN zadbał o mnie w tamtym momencie i na pewno sobie to ceni.
Oczywiście zachęcam was, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. No i oczywiście wpadajcie na Instagrama Przeambitni.